Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i ja dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem i co mogę Wam powiedzieć? Byłam w szkole i miałam dzisiaj sprawdzian z matematyki z funkcji, na który się mega stresowałam i w ogóle bałam się tego sprawdzianu i jeszcze test z lektury, odprawa posłów greckich, tam na polskim, no i rekolekcja, ale to norma przez ten tydzień. I tak, mogę Wam powiedzieć, że ten sprawdzian z matematyki był jakoś taki prosty, dziwny, ale prosty. Były 3 strony zadań i ten test był w ogóle na 35 minut, bo przez tę rekolekcję wcześniej musieliśmy skończyć. Większość była chyba na ABC, z tego co pamiętam. No i wydaje mi się, że poszło mi dobrze, naprawdę. Liczę na coś koło 4-5. Jeśli nie zepsułam ostatniego zadania, no to będzie dobrze, bo tego ostatniego to w ogóle się nie spodziewałam, tam było coś na liczenie. No i jakoś za bardzo tego nie powtarzałam. No a polski poszedł mi spoko, więc myślę, że będzie dobrze. Jutro w mojej szkole będą dni otwarte i mieliśmy dzisiaj taką jakby próbę przed tym, wiecie o co chodzi. I ja właśnie razem z Anką jestem na takim stoisku chemicznym. Będziemy robić doświadczenie, eksperyment, no bardziej doświadczenie, co ja w ogóle mówię, ale takie świetliki powstają, tak jak to pan określił. I jeszcze drugie doświadczenie. I cieszę się, że jednak zrezygnowałam z tego stoiska biologicznego, ponieważ tam są tylko te takie modele z ciałem człowieka i tam trzeba pokazywać chyba. Wolę jednak to stoisko chemiczne i mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze, bo ja i moje odzywanie się do ludzi to jest bardzo śmieszne. Może się to właśnie wydawać dziwne, bo tutaj nagrywam na YouTubie i w ogóle, ale no nie wiem, jakoś tak w realu się mega stresuję. Tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit, a więc mamy taką czarną oto bluzkę z Bershki oraz spodnie również z Bershki. I tak to się właśnie prezentuje. Teraz trochę żałuję, że to dzisiaj ubrałam, bo mogłam to wykorzystać na jutrzejszy dzień, bo nie wygląda to najgorzej. Robię teraz lekcję, bo chcę mieć jako tako wolne przez jutrzejszy dzień i też trochę w weekend. I wzięłam sobie do tego takie jedzenie, które kupiłam w piekarni cukierni, którą niedawno otworzyli niedaleko mojej szkoły. Ja już tam byłam normalnie na super randce z Patrycją, oczywiście Cię pozdrawiam. I no mega dobre mają tam te wypieki.
I też te panie, które tam pracują, są mega miłe i doradzają, więc myślę, że to będzie takie teraz miejsce często odwiedzane. Ale tak, wcześniej jadłam takie większe babeczki z Patrycją, teraz wzięłam taką mniejszą i jeszcze jedną babeczkę dla mojej mamy, którą chciałam pokazać, ale niestety już zjadła. Dużo osób pyta się mnie ostatnio, kiedy wstawię coś nowego na Vinted, więc odpowiadam Wam tutaj teraz, żeby nie pisać właśnie kilka razy. Na dniach coś postaram się dodać na to Vinted, ponieważ no pasuje mi zrobić małe porządki w szafie. Na razie coś tam zrobiłam, inaczej poukładałam sobie parę rzeczy i w końcu muszę się zabrać za te porządki w szafie. Ja wiem, że to już tak mówię od dłuższego czasu, ale chcę sobie tak to wbić do głowy, że faktycznie muszę to zrobić, bo mam strasznie dużo ubrań, w których nie chodzę, więc jak będzie najbliższe wolne, to wtedy najprawdopodobniej coś się pojawi, ponieważ będę tworzyła sobie stylówki i w ogóle, więc też parę rzeczy się doda na Vinted. Nazywa Szkieletonka, więc tam możecie wpadać, bo są też jeszcze jakieś tam rzeczy wystawione. Hejka, dzisiaj jest piątek i ja nagrywam rano, to jest totalny szok, ale nieważne. Później będę się szykować na autobus i powiem Wam, że mam zamiar nagrać coś z tych dni otwartych, ale jak to wyjdzie, to nie mam pojęcia, bo jak będzie dużo osób, to no raczej nie będę miała za bardzo jak nagrywać. I tak, mogę Wam powiedzieć, że ubrałam sobie bluzę zwykłą czarną, którą później zdejmę, bo będę zakładała fartuch i czarne szerokie spodnie, żebym czasem zwykłych niczym nie ubrudziła, bo jednak na czarnym mniej to widać, a ze mną wszystko możliwe. I co? Ja idę się chyba szykować na ten autobus, żebym jeszcze zaraz się tutaj nie spóźniła. No i tak, życzcie mi powodzenia i żebym się tam nie spaliła na tych <laughs> doświadczeniach.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand.
Wróciłam z dni otwartych, byłam też na paznokciach, ale to pokażę Wam zaraz i powiem Wam, że było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tyle, że jedyny taki minus to to, że było dużo ludzi, a ja nie lubię przebywać w takich miejscach, gdzie jest właśnie dużo osób, to czuję się wtedy niekomfortowo i się trochę stresuję, ale tak to było naprawdę bardzo fajnie. Byłam właśnie na tym stanowisku chemicznym z Anią, no i robiliśmy różne doświadczenia, tam bardziej pomagaliśmy i tłumaczyliśmy, co robić. Był pokaz musztry, też jakieś inne samoobrony chyba, coś tam było ze strzelaniem, nie jestem pewna, ponieważ no bardziej siedziałam na tym stanowisku chemicznym, ale było serio mega fajnie i jedynie żałuję i ubolewam nad tym faktem, że rok temu, jak byłam tym ósmoklasistą, to nie byłam na dniach otwartych w tej szkole, ale no niestety się nie dało, ponieważ wtedy miałam jakiś sprawdzian i tak właśnie wyszło. Z chęcią bym przyszła do tej szkoły na takie dni otwarte, żeby chodzić, robić jakieś tam zadania, zbierać pieczątki, bo naprawdę wydaje się to mega fajne i ciekawe. No a w tej szkole, w której ja byłam na dniach otwartych, raczej czegoś takiego nie było, tylko po prostu chodziliśmy i coś tam słuchaliśmy, jak było opowiadane. Ostatnio pisaliście do mnie, żebym częściej pokazywała swoje notatki na odcinkach, więc stwierdzam, że teraz mogę Wam coś pokazać. Na przykład tutaj mamy odprawę posłów greckich w zeszycie od polskiego i robię to w innym kolorze niż sam renesans. Renesans był na niebiesko, tutaj akurat nie ma nic na niebiesko, ale tą odprawę posłów greckich zrobiłam na fioletowo. I zrobiłam też jeszcze taki jakby ala tytuł, ale muszę go jeszcze poprawić, tyle że nie mam fioletowego brushpena. Jedynie mam taki jeden, ale on jest grubszy i nie za specjalnie ten napis wychodził mi na brudno, więc na razie to tak zostawiłam. No ale tak to się ogólnie prezentuje. Pytaliście się też, jak prowadzę notatki w matematyce i tutaj powiem Wam, że akurat nie ma za bardzo szału, ponieważ no w większości się coś rysuje albo oblicza, więc nie ma jak tutaj zaszaleć. Jedynie tutaj kolorki użyłam, a tak to nie wiem, zadania, lekcja i to jest w zasadzie tyle z takich bardziej wymyślnych rzeczy. No nie ma za bardzo co tutaj zrobić, więc dlatego to też tak właśnie wygląda. Jednak nie wszystko z notatek zrobione, bo nie powklejałam tych wklejanek do zeszytu z chemii i robię to teraz. Uznajmy, że wszystko jest ok, Świetnie się bawię. Tutaj muszę wkleić tę hybrydyzację tutaj, ale powiem Wam, że nie cierpię wklejanek, aczkolwiek jak są tabelki, to bardzo chętnie będę je wklejała, bo nie cierpię robić tabelek. Wszystko tylko nie tabelki. Obrażam się oficjalnie na Kinder Joye. Miałam dwa takie oto jajka. O takie, tyle że no to nie jest w zasadzie teraz jajko, bo tamtą część wyrzuciłam. Ale od początku bardzo chcę figurkę Snape'a. Jakby ktoś nie wiedział, to jest kolekcja z Harrym Potterem. I miałam te dwa jajka. Liczyłam na to, że w którymś będzie figurka Snape'a, co nie? I otworzyłam pierwsze jajko. Była ta figurka, jest świetnie, co nie? Taki mini Snape. I wzięłam drugie jajko. Mamy drugiego Snape'a, więc mamy bliźniaków. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy co, ale nie chciałam dwóch Snape'ów. Były też inne fajne figurki, które bym chciała zamiast dwóch Snape'ów, ale niech im będzie. Ale Snape jest bardzo fajną postacią, powiem wam, ale przez większość czasu nie lubi się Snape'a i dopiero pod koniec wychodzi taka prawda na jego temat i no, to jest bardzo fajna postać. Hejka, witajcie w kolejnym dniu. Mamy sobotę i stwierdziłam, że dzisiaj coś jeszcze nagram, szczególnie też dlatego, że wczoraj nie skończyłam tego odcinka, ale tak, wróciłam niedawno z angielskiego i teraz będę brała się za naukę, bo trochę na ten kolejny tydzień mam, między innymi HIT, historia, z historii mam sprawdzian, jest świetnie. Z angielskiego też mam sprawdzian, z biologii pewnie będzie pani pytała, to samo z polskiego, fizyka, kartkówka i coś tam pewnie jeszcze jest, ale ja nie pamiętam, bo mam super pamięć i mega mi się nie chce, jakoś tak totalnie nic mi się nie chce, pogoda jest też słaba i ledwo w ogóle dzisiaj wstałam, ale myślę, że jak dzisiaj tak się mocno skupię na tej nauce, to jutro tylko pozostanie mi powtórzyć. Więc chyba tak to zrobię, że dzisiaj to ogarnę. I z tego wszystkiego wczoraj nie pokazałam Wam tych paznokci, które miałam pokazać i pokażę je Wam teraz.
Tak się one prezentują i powiem Wam, że na samym początku chciałam zrobić coś czarnego na tych paznokciach, ale stwierdziłam, że zbliża się wiosna, więc pasuje zrobić coś wiosennego, kolorowego i zrobiłam takie kwiatuszki. Inspiracji tym razem szukałam na Instagramie, nie na Pinterestie. Taka nowość.
No i to będzie już raczej na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku, a więc pa pa!